Cześć, tu Maya. Mam dzisiaj dla Ciebie krótką praktykę yin jogi. To będzie dobra praktyka na taki moment, kiedy potrzebujesz zatrzymania, pobycia ze sobą w bezruchu, w pasywności, może moment trudniejszy albo po prostu przepełniony aktywnościami. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, usiądź sobie wygodnie na macie, możesz położyć dłonie na kolanach, zrelaksuj barki, zamknij oczy i daj sobie chwilę tylko na to, żeby zauważyć, jak się teraz czujesz. Najpierw fizycznie, a potem też emocjonalnie, psychicznie. Co ci towarzyszy, kiedy rozpoczynasz tą praktykę. Kiedy poczujesz gotowość, przejdź do klęku podpartego. Możesz rozstawić na początek kolana na szerokość bioder i zostawiając biodra nad kolanami, zaczniemy przechodzić do pozycji topniejącego serca. I wiedz, że tutaj, jeżeli twoje stopy przysuną się bliżej siebie albo będziesz chciał, chciała rozszerzyć kolana szerzej, jak najbardziej możesz to zrobić. Pozwalamy klatce piersiowej opaść w dół. Ręce mogą wyciągnąć się do przodu albo zostać bliżej głowy. Możesz też podeprzeć głowę na dłoniach, jeżeli będzie Ci tak wygodniej. Szukamy takiej pozycji, w której klatka piersiowa będzie mogła opadać do dołu, a jednocześnie chcemy, żeby była to pozycja na tyle komfortowa, żebyś mógł lub mogła zrelaksować się w niej, czując delikatne rozciąganie w przodzie klatki piersiowej, być może w okolicach barków, może ramion. Zostań tutaj, nie forsując nic, starając się jak najbardziej zrelaksować swój tułów.
Yin yoga jest praktyką bez ruchu i słuchania, dlatego kiedy wchodzimy w pozycję, znajdujemy ułożenie, w którym czujemy delikatne rozciąganie, czasami kompresję, które będzie mogło oddziaływać na naszą powięź, podczas gdy my trwamy pasywnie w pozycji przez dłuższy czas. Postaraj się zrelaksować najbardziej jak możesz, odpuścić wszystkie napięcia, które nie są potrzebne. I powolutku zacznij wychodzić z pozycji, aby położyć się na brzuchu. Odpoczniemy chwilę w neutralnej pozycji, żeby poczuć efekt poprzedniego ułożenia ciała. Możesz położyć czoło na dłoniach albo głowę na jednym policzku. Daj sobie chwilę na to, żeby tylko poczuć wszystkie odczucia z ciała, zauważać wszystko, co się pojawia. I powolutku zaczniemy przejście do kolejnej pozycji. To będzie pozycja siedząca, więc w swoim czasie podnieś się i przejdź do siedzenia. Połącz podeszwy stóp ze sobą. Przejdziemy do pozycji motyla. I tutaj chcemy, żeby pozycja była stabilna i komfortowa. Jeśli potrzebujesz, możesz usiąść na jakimś podwyższeniu, na kocyku. Nie musisz też przysuwać stóp maksymalnie do bioder. Stopy mogą być odsunięte od bioder. Kolana opadają swobodnie do dołu.
I teraz rozluźniając nasze plecy, zaokrąglając je, pochylamy się do pasywnego skłonu, starając się nie przyciągać dłońmi do dołu. Możesz sobie ułożyć dłonie swobodnie, zwrócone wnętrzami do góry, albo w dowolny inny sposób, który jest dla Ciebie wygodny i w którym możesz się zrelaksować. Postaraj się puścić głowę zupełnie luźno. Ta pozycja oddziałuje na cały nasz kręgosłup oraz biodra i czasami można również ją poczuć po wewnętrznych stronach ud. Daj sobie w niej chwilę. Jeżeli poczujesz, że ciało zaprasza cię głębiej, możesz wejść odrobinę głębiej w pozycję, ale zawsze z łagodnością, absolutnie bez forsowania. Po prostu pasywnie poddając się temu kształtowi. Zrelaksuj twarz, całą szyję, plecy, ramiona i dłonie. Zrelaksuj biodra i nogi na tyle, na ile jest to możliwe. Pozwól sobie na to, żeby tylko być, słuchać, przyjmować i przez chwilę nic nie robić, nic nie osiągać. Posłuchaj tego, co jest.
I teraz powolutku, naprawdę dając sobie czas, podeprzyj się na rękach, żeby powoli podnieść tułów. I w swoim czasie, najkrótszą drogą, przejdź do leżenia na plecach. Ułóż się wygodnie, płasko na macie. Jeżeli leżenie płasko nie jest dla Ciebie wygodne, możesz wybrać inną pozycję. Leżąc, zrelaksuj się i postaraj się odpuścić aktywność wszystkich mięśni, które kontrolujesz, i tylko poczuj, co mówi do Ciebie Twoje ciało, co czuje, przyjmując wszystko, co przychodzi. I powolutku przejdziemy do kolejnej pozycji. To będzie pozycja banana. Z leżenia na plecach. Biodra zostaną w tym samym miejscu, a stopy wyciągnij do prawej krawędzi maty. Przełóż ręce za głowę i ręce również wyciągnij do prawej krawędzi maty. Tutaj jedna stopa może zahaczyć o drugą, jedna ręka może złapać drugą. Wyginamy się w taki kształt banana. W miarę możliwości oba biodra i obie łopatki pozostają na macie. Chcemy poczuć rozciąganie w lewym boku naszego ciała, zrobić przestrzeń w całym boku, okolica bioder, talia, klatka piersiowa, okolica barku, może nawet szyja. Oddychaj spokojnie, naturalnie i relaksuj się tak bardzo, jak jest to możliwe w tej pozycji.
Co jakiś czas sprawdzaj, czy być może są jeszcze jakieś miejsca, które możesz rozluźnić. Upewnij się, że szczęka jest rozluźniona, że powieki są miękkie, rozluźniony brzuch. I powolutku wyjdź z pozycji. Na moment ułóż się neutralnie, albo płasko, albo możesz sobie ugiąć nogi, oprzeć kolana o siebie. Poczuj ten bok, który przed chwilą był rozciągany. Daj sobie chwilę, żeby tylko zauważyć, co czujesz i gdzie to czujesz. I powoli wejdziemy do pozycji banana na drugą stronę, wyciągając stopy i ręce na lewo, wyginając ciało w taki łuk, w taki półksiężyc, tudzież banana, tym razem rozciągając prawy bok ciała. Kształt pozycji może wyglądać różnie u różnych osób. Najważniejsze jest to, co czujesz. Czy czujesz rozciąganie w prawym boku? Jeśli tak, to robisz tą pozycję doskonale. Pozostało tylko rozluźniać się i trwać. W czasach, kiedy tak bardzo cenimy robienie i osiąganie rzeczy, tym bardziej potrzebujemy takiej praktyki, praktyki pasywności, bycia, słuchania.
I powoli wyjdź z pozycji banana, ułóż się wygodnie w leżeniu na plecach. Przejdziemy już do krótkiego relaksu. Możesz położyć ręce wzdłuż ciała, odsunięte lekko od boków ciała. Możesz też rozłożyć je szerzej albo wyciągnąć nad głowę. Nogi albo płasko na macie, albo ugięte w dowolny, wygodny dla Ciebie sposób. Pozostając tu jeszcze na kilka minut, postaraj się zupełnie zrelaksować. Wziąć ten czas tylko dla siebie, wiedząc, że bezruch jest cenny, potrzebny i że tylko uświadamiając sobie to, co teraz jest, nie to, co byśmy chcieli, żeby było, ale to, co jest. Tylko z tą świadomością możemy iść dalej. Więc przyjmij, zauważ, nie oceniaj i oddychaj. Jesteś w dobrym miejscu.
I powoli zaczniemy wychodzić z relaksu, poruszając się delikatnie i w swoim czasie przetaczając się na jeden bok. Zostań jeszcze na moment tu na boku, zauważając, jak czujesz się teraz po tej krótkiej praktyce. I w swoim czasie podeprzyj się na rękach, żeby wrócić do siedzenia. Dziękuję i życzę Ci pięknego dnia lub wieczoru. I do zobaczenia kolejnym razem.